Drodzy parafianie, drodzy przyjaciele, wszyscy, którzy modlicie się na różańcu i wszyscy, którzy chcielibyście się zacząć modlić na różańcu, zapraszamy Was na 12. Różańcowy Dzień Warszawski w najbliższą sobotę 2 października. Zapraszamy do wspólnej modlitwy, bo żeby poczuć ten smak modlitwy różańcowej, pokoju, piękna i też radości, którą daje, potrzebujemy się wspólnie pomodlić. Zaczynamy o godzinie 10 różańcem dla dzieci i dla ich rodziców. Potem dzieci zapraszamy na warsztaty różańcowe. Będą różne zadania, różne punkty, w których będzie można przez zabawę poznawać tajemnicę modlitwy. O 11 zapraszamy członków Żywego Różańca do modlitwy wspólnej i czuwania pierwszosobotniego. O godzinie 12 będzie uroczysta msza święta z arcybiskupem Mieczysławem Mokrzyckim, metropolitą lwowskim. I także później o 15 tajemnicę różańca będą się modlić osoby chore, niepełnosprawne o godzinie 15. A wieczorem zapraszamy na takie czuwanie i bycie z Maryją. Zaczynamy o godzinie 20:30 śpiewem akatystu ku czci Bogu Rodzicy. O 21:30 konferencja maryjna, którą wygłosi ojciec Janusz Pyda. Następnie tajemnice światła, światła różańcowe w tych różnych ciemnościach, lękach i trudnościach. I po modlitwie tajemnicami światła zakończymy modlitwą zawierzenia Maryi, siebie i tego wszystkiego, co jest dla nas ważne. Bardzo Was serdecznie zapraszamy do tego dnia, żebyśmy się wspólnie modlili. Do zobaczenia.